Elo, elo, to jest wrócę kanale, dziś biegamy Brawl Stars na, nie, na moim koncie, ale nie tym, sobie poza odcinkiem wydropiłem B, chcę się pochwalić. Ym, ma, mamy takie konto, na którym się nazywam Pióro. Dla was tam nabiłem taki czterowo karnecik, taki karnecik. Mamy aż do Megaboxa, dla was to specjalnie nabiłem. Okej, otwieramy pierwszą skrzynkę. Jest! Co? Oh my god! Wleciała Maxi to jeszcze na odcinku! Będę mojemu bratu ten, ten, to. O, szósteczka, kogo wydropi, kogo? No, nieźle, Rosa, Roziczka. Ale nie wiem, że wydropiłam i Max. I to na odcinku. Uff, Max, nasz Max. Mamy Max. Teraz będziemy musieli zacząć na tym koncie grać, bo ja nie wytrzymuję. Mamy Max, jak mój Filip to zobaczy, to normalnie on wybuchnie. Ale macie, ale ja mu zrobiłem taką niespodziankę, że dałem mu to konto. Jeśli chcecie też mieć te konto, yy, a nie, bo nie mogę wam podać mojego Gmaila, bo mama zabroniła, bo nie wolno podawać swoich Gmaili. Ale bym zrobił taki, takie konto, na którym każdy może nagrywać sobie pies, yy, każdy może nagrywać taki dla widzów konto youtubera. Ale super! Chodź tu, Rosa! Bęk! Szybkość! Jep, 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 jep. Nie wierzę, dlaczego ta szelka nie atakowała. Och, tam jest ta Rosalia. Jaki... Oh my god, El Primo. Ech, dziwny ten El Primo. Ale że wygraliśmy i to Max. Ja! Jesteśmy najlepsi, jeszcze ukończyliśmy misję. Nieźle, to na odcinku wdropiłem Max. Szczęście Boga. Moi drodzy, ja otrzymałem szczęście Boga. Naprawdę. Jestem, mój brat nie ma Max. Olaf nie ma Max. Jestem jedyny, który ma Max. Nie wierzę, Max. Mamy jej, jej skin tutaj? Nie. I jeszcze mamy Rosę. Gdzie jest ta Rosa? Jest, no Rosa. I teraz sobie wszystkich poulepszamy. Bo dostaliśmy dużo z tego Megaboxa. Ulepszeń. I nie wierzę, że wydropiło nam Moxie to na odcinku. Nie wierzę! I to na waszych oczach to najlepszy odcinek na świecie. Lepszego bym nie, nie mógł zrobić. Wam mówię, czekajcie, sprawdzę, ile mam procent. Okej, mam trzydzieści pięć. To starczy na czternastominutowy odcineczek, ale nie wierzę, ja mam max. Największe szczęście chyba świata. Wydropiłem max. Jak Filipowi o tym powiem, to normalnie będzie chciał te konto.
Jak to zobaczy, to normalnie mu szczena spadnie. Albo opadnie. Max Energy! Max Energy! Max Energy! Max Energy! I wy, mamy gemsy! Te dwa zostawimy dla mojego kumpla. Proszę bardzo, kumplu. Chodź, dam ci szybkość. Czekajcie, jak użyjemy mojej emotikony, to wtedy. Wtedy jest tak fajnie. Max Energy! Bić go, bić go, bić go, bić go. Dobrze, że Max ma cztery uderzenia. Pęk, pęk, pęk. Ciśniemy gościa, pęk. Juhu! Juhu. Max Energy, Max Energy, Energy, Max Energy. Jupi. Na odcinku wydropię Max. Co jeszcze może być lepsze? Bo lepszego nie mogę wymyślić. Jupi, mamy Jessie! I skrzyneczka i tak nic nie wydropi. Bo, bo jakby wydropiło, to, to normalnie by wy, to normalnie by najlepszy odcinek na świecie. Ale Jessie, nieźle. Ale Jessie ja. Nie wierzę, mamy. O, będziemy mieli skina Unity, jupi! Patrzcie, co teraz będziemy mieli gemsy, nieźle. U, i to już pięćset. E, e. Max się tak łatwo nie da, Max. A, Ma, a, a, bo najpierw myślałem, że Max to chłopak, a teraz jest dziewczyną. Bo tak, bo, bo ten, bo Max to chyba imię dla chłopaka z grzbotomocnych. <laughs> O, dzięki Barlejku. Barlejku, ja ci ich pomogę. Nie trój dupy i już. Max Energy. Dla mojego kumpla zostaję, bo jestem dobry kolega. Max Energy, Max Energy. Proszę bardzo, kolego, jeszcze dwa będziesz miał. Jupi. Chodź, to dam ci prędkość. Chodź. Nie wiem, że jak Fip, jak Fip się o tym dowie, to normalnie będzie chciał te konto. Takie szczęście nigdy nie, takiego szczęścia jeszcze nigdy nie miałem. To może być nasze nowe konto. Konto widza. Chodź tu, Rosalia. Mamy, jupi, jedenaście pięćset. Max Energy, Max Energy, Max Energy. L R P... R Primo! Wstydziłbyś się pobić kobietę.
I zaraz na odcinku nawet kupimy ski skina do Nity. Super. Najlepszy odcinek świata. I chyba takiego odcinka, jaki który się youtuber mnie ogląda, z takiego szczęścia w Brawl Stars to jeszcze nigdy nie miał. Przypominam, y, mój, mój klub się nazywa Alex H jeden dwa, moją nazwą youtubera. Yy, klub nie będę prowadził, ani shopów, ale będę dla was nagrywać odcinki. Mam nadzieję, że chcecie, jeśli... A, i dziś zapomniałem wam powiedzieć, że dawno nie nagrywałem i dla was mam nowy challenge. Teraz jest... Nawet nie wiecie, jaki fajny challenge. We, weźmy po nich idźmy. Max Energy, Max Energy, Max Energy. Max jest najlepsza. Chodź tu, bo jak ja cię zelektryzuję, to dopiero będziesz miał jajcioszka. Jupi, Max Energy! Bo ona tak mówi. Max Energy. Że szybkość. Jupi, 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 jupi. Gdzie to jest ten wachlar? Co on tam rzuca? Jak na wiecie, jak się cieszę. Co? Wygraliśmy, bo byli w dymie. Uuu, gęsty. I to na odcinku. Boga szczęście. Idziemy teraz do sklepu i kupujemy. Mamy Nitę, jupi, taką o. Pan Danita, nowe przebranie, dzięki. Pozdrawiam. Okej, już wam pokażę mój klub. Yy, mam też konto mroczek, ale to na innym odcinku. To ja jestem dowódcą, jestem Alexa jeden dwa. Ma, yy, mój klub ma tysiąc dwieście tysięcy dziewięćdziesiąt dwa osiem pucharków. Musicie po prostu wpisać tak o małym, wszystko literami. Alex H jeden dwa. Macie na samej górze, wam się wyświetla i macie dostęp do klubu. Każdy może dołączyć do, bo, bo ten, bo pozwalam i wpiszcie w kom-, bo nie przyszła w komentarzach opisu. Jaki ma być opis. Okej, moi drodzy. Kolejna rundka, co będziemy mieli trzecie ob. Mała skrzyneczka. Super. Ale wiem, że wydropiliśmy na odcinku Max. Ciekawe, jak to może się stać. Może dzięki wam. Za, za jedenaście, bo chyba już mam dwanaście subskrypcji, ale pamiętam, że miałem jedenaście, dzięki wam za jedenaście subskrypcji albo dwanaście. Max Energy with quite energy. Max Energy! Yippee! Max Energy! Oh my god, Max Energy, muszę odpocząć. O, dzięki Barley, najlepszy kolega. Dzięki kolego. Yy. Przepraszam, że się nie dam biegania, ale się na kolejny raz dam.
Max Energy, Max Energy, Max Energy. Widzicie, jaka ta Max jest silna? Chodź tu, typie. I proszę bardzo. Oh my god, typie, uciekaj. Please nie spartacz. Okej, ja czekam na te tysiąc łapek w górę. I subskrypcji ma być, nie wiem. Może być, no... Już wiem ile subskrypcji. Dawajcie dwadzieścia subskrypcji, ale na razie. Co? Wygraliśmy? Okej, zaraz będzie. Ech, życie jest piękne, wam mówię. O nie, jeszcze mamy tylko cztery minuty. Oh my god. A ja myślę, bo jak ja... Pamiętacie mój pierwszy odcinek z muzyczką? Yy, to ma tytuł Balenciaga. To moja ulubiona muzyczka. Yy, musiałem na nagrywać w kącie. No bo było głośno, bo wtedy robi, rąbali drzewo, to znaczy nie rąbali, ale... Oh my god, oh my god. Oh. Nie widzisz, że Poco pokonał Max. Ciekawe, jak to mogło dojść do tego wypadku. Uciekaj, gościu, co? Czy wy wiecie, co on odwalił? Bo ja nie. Co on odwalił? Jak ta ma... Jest trzy minuty, czyli że będzie dupka. Po, poza odcinkiem, jak skończysz nagrywać, przyślę na YouTube. E, bo to specjalnie dla was odcineczek, ale nie wiedziałem, że to takie szczęście będzie. To chyba dzięki wam. Dziękuję, widzowie. E, a, i może, i jeśli chcecie, to, to, to jeśli chcecie, czekajcie, jeden, dwa, trzy, cztery. Jeśli chcecie, żebym was pozdrowił, piszcie w komentarzach pozdrawiam. A, chyba moja kuzynka Maja przyjechała. On today's day, from the waste, I hear my... A, i, i bardzo, ale nie wiem, czy to będzie kiedyś możliwe, ale bardzo bym chciał zobaczyć ciebie, Vito. Od ciebie mam pasję youtubera, bo zawsze chciałem być youtuberem i to mam po tobie. Dziękuję ci. Hmm. Nie Sparta czy ból? On tu sobie czymś się zacięło. No zacięło mi się, a nie u was nie. On today's day, on today's lane, my dear, mine, mine. Hello, ból. <laughs> Czy to działko mnie widziało? Ale, ale dobrze wygraliśmy, chociaż to się liczy i dostajemy tyle. A, moi drodzy, szybko musimy to wygrać. Ja obiecuję wam, że jak dopiję tutaj jakąś legendę, to, to, to jak będzie nagrać z Brawl Stars, to tylko to. Jak wydropimy jakąś postać inną, to wtedy już z, z, z innego konta, czyli z mojego. Ale nie wiem, czy to jest możliwe, ale bardzo, ale proponuję wam, ale, ale ja nie wiem, jakie się kanały proponuję, ale proponuję kanał Vito i Bella, yy, Simonek, yy, Rodzinka Minecraft, yy, Rodzinka Minecraft, yy, czego jeszcze nie proponowałem, bo to są fajne filmy, Paliona, yy, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale, ale na kolejny odcineczek wam przypomnę. Chodź, Szelka. Okej, przeszukujemy Shelly. O nie, ale mamy jeszcze kilka, ale mamy jeszcze kilka, kilkanaście sekund. Oni traciły tylko czas. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, wariatki. Chodźcie tu, chodźcie tu. No chodźcie co? No co? Dlaczego się bijecie? No dlaczego? O, brawo, Szelka! Powinna zostać aniołem. Anioł nieba. Okej, moi drodzy, słuchajcie, przekrócę początek. Yy, więc przypominam, tak na szybkości. Yy, klub się nazywa Citrox, wpisujecie, to znaczy Alex H jeden dwa się klub nazywa. Wpisujecie nazwy, wiecie, jak się nazywa. Alex H jeden dwa, wszystko małymi literami. Macie na samej górze. Yy, Drepnąłem max, więc szybko lecimy. Bo widzę, że muszę przyciąć początek. Szybko, bo ja chcę otworzyć z wami tą skrzynię.